Pierwsza niedziela Adwentu. Pierwsze czytanie jest jakimś dramatycznym apelem do Pana Boga, żeby, żeby coś zrobił, żeby wrócił, żeby był bliżej nas. Pyta Izajasz, pyta Izajasz, dlaczego? Dlaczego, Panie, dozwalasz nam błądzić od, z daleka od Ciebie, czy nawet każesz nam błądzić z daleka od Ciebie? Dlaczego? Lamma po hebrajsku może też znaczyć po co, jaki w tym jest sens? Dlaczego jesteś tak daleki od nas? Odmień się, szuf może też znaczyć wróć, wróć, wróć do nas. Rozerwij, rozedrzyj niebiosa i stąp. Zedrzyj, jak się szat rozdziela, bo jesteś za daleko, jesteś zbyt daleko od nas, jesteśmy sami, nie możemy sobie poradzić bez Ciebie. Jakiś dramatyczny apel Izajasza, ale też niesamowita wiara, modlitwa z taką tęsknotą. Przyjdź, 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 prosimy Cię, Boże, żebyś przyszedł. Psalmista w pewnym sensie pokazuje, jak bardzo Pan Bóg jest potrzebny. Usłysz, pasterzu, wzbudź swą potęgę, przyjdź nam z pomocą, powróć, wejrzyj z nieba, nawiedź winorośl, chroń latorośl, wyciągnij rękę nad mężem Twojej prawicy, daj nam nowe życie, a będziemy Cię chwalili. Pan Bóg ma tyle do zrobienia. Pan Bóg tyle potrafi pomóc ludziom. Pan Bóg ma w sobie jakiś taki niesamowity asortyment, że można by powiedzieć razem z pierwszym czytaniem, że, że na ziemi to my wszystko mamy, tylko Boga mamy za mało. Dlatego przyjdź z niebios, przyjdź, przyjdź z niebios do nas, bo jedynie czego nam brakuje na ziemi, to Boga. Drugie czytanie z początku pierwszego listu świętego Pawła, apostoła do Koryntian, jest niesamowitym tą eksplozją radości, że, że Bóg dał nam łaskę, że, że Bóg dał nam pokój. Mamy ten pokój w Jezusie Chrystusie. Święty Paweł dzieli się tym pokojem. I na końcu czytania mówi tak: wierny jest Bóg, który powołał was do współuczestnictwa Synem swoim Jezusem Chrystusem, Panem naszym. Czyli nie tylko Bóg jest potrzebny w pewnym sensie, żeby nam pomóc, nie tylko ma pewnego rodzaju arsenał rzeczy, które, czy spraw, które powinien załatwić, ale On nas wzywa do czego? Do tego, żebyśmy żyli we wspólnocie z Jezusem Chrystusem. Koinonia to jest bardzo mocne słowo, które pokazuje na więź, na coś, co jest, co jest bardzo mm, więź życia, można powiedzieć, czy wspólnotę życia, która sprawia, że człowiek żyje całkiem inaczej. Więc nie chodzi o to, że potrzebujemy Boga tylko żeby zaspokoił nasze potrzeby. Nie chodzi o to, że potrzebujemy kogoś, kto, kto nam pomoże da, e, zrobić to, czego nam brakuje. Chodzi o wspólnotę życia. Żyjemy z ludźmi, żyjemy z rodziną, żyjemy z żoną, z dziećmi, żyjemy z przyjaciółmi, ale brakuje nam wspólnoty życia z samym Bogiem, bo tylko wtedy to życie jest mocniejsze, tylko wtedy to życie jest wieczne.
I ciekawa jest Ewangelia według świętego Marka, która opowiada o tym, że, że Jezus mówi: uważajcie, czuwajcie, bo nie wiecie, kiedy ten czas nadejdzie, i opowiada, że będzie to tak jak z człowiekiem, który udał się w daleką podróż, zostawił swoje sługi w domu, każdemu rozdzielił różnego rodzaju zajęcia, a odźwiernemu przykazał, żeby czuwał. Nie wie, kiedy przyjdzie, czy o, czy o trzeciej straży nocnej, czy o pianiu kogutów, czy o północy. W pewnym sensie można powiedzieć, że cały ten świat to jest, to jest ten dom, który został zostawiony przez Jezusa Chrystusa. W tym domu mamy przeróżnego rodzaju funkcje. Jedni są takiej wiary, jedni inni, jedni mają takie zadania, drudzy inni, ale jest ktoś, kto jest odźwiernym i tym odźwiernym jest chrześcijanin. To jest nasze zadanie. Mamy klucze, które pozwalają wejść Chrystusowi z powrotem do tego domu. Mamy klucze, które w pewnym sensie pozwalają odkryć obecność Boga, obecność Jezusa Chrystusa. I niech to ten adwent będzie takim dobrym momentem odkrywania się na Jezusa Chrystusa, czuwania, bo jesteśmy odźwiernymi. Czy będziemy wstawać na roraty, czy będziemy rozmyślać Słowo Boże, czy będziemy się więcej modlić, to wszystko po to, żebyśmy prędzej niż inni na tym świecie umieli rozpoznać, gdzie jest Bóg, bo Go wszyscy dramatycznie potrzebujemy. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.